No już!
O Boże! Cześć wszystkim, tu Marianna. Dziś nagrywam dla Was z Zuzią, Zuzaw dwanaście. E, na dole będą linki e, jej social medias, a dziś przygotowałyśmy dla Was test słodyczy. E, no dobra.
Pierwszy słodycz to jest to. Umiesz to otworzyć?
E, to jest...
Ja to otwieram.
Tak, już, jest, już, było, zaczę- już było zaczęte.
Ja, ja już było zaczęte.
E, dobra, to ja to przeczytam, jaka to jest nazwa. Ma takie dwa.
Otworzyłam!
I jest to nazwa Hands Mine of My Chocolate. I jest to Caramel Macchiato Triple Chocolate. A więc no, będziemy próbować.
Mam!
O Boże. E, znaczy, jeśli chodzi jak to wygląda.
To to jest taki misiu. <laughs> Dla mnie to jest taki misiu. I tu ja urwę sobie jedno.
Tak.
Ała.
A czekaj, czekaj. <laughs> Okej, no próbujemy.
To jest podobne do kawy ze Starbucksa.
To prawda.
Nie, to jest do tych Merci, co mają białe podłoże.
A, no wiem, wiem, dokładnie.
No. Ale dobre.
Dokładnie tak samo smakuje, jak ty powiedziałaś, Merci. Dobra.
Jesteś tu.
<laughs> No tak. Um, jeśli chodzi, to jest takie, na dole jest białe, to jak samo jak w tym Merci. To jest czarne, to jest takie brązowe.
A link do tego, gdzie kupiłyśmy, będzie w opisie.
Mhm. <laughs> Kolejne słodycze.
Dobra. Gdzie jest moje? Oreo. Nie, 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 to coś.
Są dwa. Są ogromne.
Da. Nie.
Zjemy to.
Dawaj.
Mm.
To jest Curly Wurly.
E. No Curly Wurly. E, wygląda to tak. To jest takie fioletowe, ale wydaje mi się, że to jest takie czekoladowe.
Czekaj, idę po nożyczki.
Zuzia pójdzie po nożyczki, a, a ja w tym czasie opowiem wam o tym, jak super jest e, być u Zuzi w domu, bo jest pięknie. I może nagramy z Zuzią Back to School jeszcze. <laughs> Okej, no dobra.
O!
Otwieraj.
Chwila.
No. Um. Kurde, wiecie, że, wiecie, bo słuchajcie, po pierwsze te, kupiłyśmy to wszystko na stronie Scrummy. E, dobrze mówię? Chyba to Ale nie, no po prostu powiem, bo mm, ten.
Miało być w opisie, ale okej. No.
E, I jest po prostu, to jest strona Scrummy i Scrummy jest po prostu bardzo fajną stroną.
O!
Wszystko wysłało bardzo, znaczy raz było opóźnienie, ale to była moja wina, że ja czegoś tam nie potwierdziłam, no ale do i tak doszło i bardzo się cieszę. No, więc no, to jest, no wiedziałam, że takie będzie to takie troszeczkę czekoladowe.
Ja myślałam, że to żelek.
Też tak na początku myślałam, ale w końcu...
Jak ten misiek zjadł to.
No.
Mmm, to dobre.
Kurde, a ja nie umiem tego otworzyć nadal. A, no powiedz, jak to smakuje, a ja w tym czasie będę coś otwierała.
Mmm, to w środku jest karmel.
I się ciągnie, nie?
Mm. Mm. Jakoś się przerażająco nie ciągnie.
No nie, ale trochę, ale jest pyszne.
Czekaj, mieliśmy oceniać. Okej, to na ile to oceniamy? Moim zdaniem tak chyba siedem na dziesięć. siedem na dziesięć, a ty?
Ale zawsze jest pięć gwiazdek.
Aha, bo ty, aha, dobra, na pięć, okej. No to...
Dla mnie trzy na pięć.
No to dla mnie tak też. Mm, a to?
Mm. Łamie się.
To ja to ocenię cztery na pięć. Bo... Bo jakby...
Mm. Gdyby się tak nie łamało i by się łatwiej otwierało, to by było pięć na pięć.
No, tak. No to co teraz? E, Okej, jest to Magnum, e, Magnum po prostu chocolate almond, e, czyli jakby z orzechami e, i taki Magnum batonik.
Mm! Almond truffle and change in Magnum Classic Milk and White Chocolate.
Mm.
Nie umiem czytać, to najgorzej.
O! O, o, o! Zobaczcie, jak to się łatwiej otworzyło po prostu. A tamto musiałyśmy aż po nożyczki iść. Proszę, dla ciebie.
Dzięki. Mmm, no dlaczego? Bo jeszcze tamto jem.
A, okej. Okay. Um, tamto, to się bardzo trochę, trochę się je.
No ten karmel mi się przykleił.
Tak dokładnie. To się przykleja i ten...
Ja tego dużo zjadłam.
No, a ja to wzięłam z dwa gryzy, ale to będę potem jadła. Otwieramy już? Mogę otwierać?
Mm-mm.
<laughs> Okej, to czekajmy, aż Zuzia zje.
No, a wiecie, że Twixy, polecam wam obejrzeć nową reklamę Twixa, że w prawym Twixie, że w lewym i w prawym Twixie niby jest to samo.
A.
I tak dalej, i tak dalej.
Oj, to jest fajna reklama, tak.
Mm, nie mogę tego otworzyć.
<laughs> Pomóc ci?
Tak.
Okej.
Zjadłam to.
Już.
Pić mi się chce.
Mamy Coca-Colę waniliową i Fanta Zero i Zuzia będziesz niestety musiała się jej napić. Ehe.
Nie, niestety. Jeśli będzie dobra, to powiem, że dobra. Znaczy, jeśli smak będzie miała dobry, bo że gazowane to oczywiście, że dla mnie niedobre, no to ja.
Okej, dobra, no to próbujemy.
Moi fani to wiedzą. Mmm. Smakuje trochę jak alkohol.
Dokładnie.
To na pewno nie ma alkoholu. Daj, daj pudełko.
Nie wiem. Czekaj. Myślałam, że to będzie się ciągnęło, że to będzie właśnie z karmelem w środku.
Mm. No bo tu jest napisane, że w Trüffelforing. Nie umiem czytać po niemiecku. Czekajcie, ja wam powiem. Tu jest, że almond truffle inside encased in Magnum Classic Milk and white chocolate.
Bardzo dobre. Nie ma nic alkoholu.
Ale dobre to.
Dobra.
Dostałem sobie duży.
Ja też. Dobra, ja chcę pić.
Będę oszczędna.
Weźmiemy coś do picia. Mm.
Nie, no weź w kole.
Kolę chcesz waniliową? Mm. Mamy kolę waniliową. Będziesz piła z butelki, tak? Okej.
A mogę?
Tak! No tylko pamiętaj, że ja też będę piła z niej.
<laughs>
Uuu. <laughs>
Ja wam powiem, czy jest dobry smak. Ups. <laughs> To, to chyba się nie stało.
Okej, no dobra.
Nie, nie odrywaj!
Dobra. Wam pokażę, jak wygląda nakręt. No dobrze.
Mmm.
To chyba będzie za blisko, ale...
I dobre to.
Pewnie jest, wydaje mi się, że będzie...
A, ale na serio, to jak na kole to pyszne.
Mi się wydaje, że będzie troszeczkę bardziej takie słodkie. Czuć w ogóle tą wanilię, czy nie?
Nie. A pyszne.
Bardzo dobre. Taka słodsza kola. No ale wanilii ja tu nie czuję.
Nie, no, no, to jest moje zakręt.
Um. A jeśli chodzi o ocenę tego... W ogóle znowu nie dałyśmy tego ocen. No to ja to oceniam pięć na pięć, bo mi strasznie smakowało.
No. A ja to oceniam dwa na pięć.
Wow. A jeśli chodzi o kolę, to na ile oceniasz?
Dobra. Kole? pięć na pięć.
No to ja też.
No weź jak to. Teraz Twix.
Teraz Twixy. Twixów jest ma mega dużo.
No, mogę sobie jedną wziąć tylko.
Co?
Nie no, żartuję. Dla Maxa bym wzięła to.
No może... A ma, no właśnie.
No właśnie.
Weź dla Maxa jakieś dwa.
To, to dwa, no weź, no proszę cię. No jeden wezmę, nie będę ci zabierać. Jest tu tylko pięć.
Co? Pięć? A wygląda, jakby było dziesięć.
Dlatego, że Twixy są podwójne. Batoników to prawie dziesięć.
A! No to też takie jedno opakowanie. Okej, dobra.
No ja też chcę jedno dać. Nie, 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 nie. Wezmę, wezmę jedno, żeby ci nie zabierać.
Okej.
Oczekiwałam odpowiedzi. Nie, nie, weź dwa, ale <laughs> nie no, żartuję.
<laughs> Nie.
A one są takie fajne mikro.
Okej. Um, Twix White i jest to edycja limitowana i w Polsce tego nie, nie było, więc...
Dobra, to biorę jedno dla Maxeli. I w prawym Twixie nie ma tego samego, co w lewym Twixie.
<laughs> No.
Bo w lewym, bo w prawym Twixie nie mają takiej taśmy.
No, dokładnie. O dobra, e, tu on jest...
Ale to się łatwo otworzyło. Uuu,
On jest biały.
I pyszne.
<laughs> A to już zaczęła próbować. A! Kurde!
Ale dobre to.
Nie wiedziałam, że to jest z karmelem, kurde.
A Twix niby nie jest?
Zapomniałam, że nie jadam Twixa, wiesz? Um, jest to dobre, tylko...
Zostały ci dwa.
Okej. To weź, to weźmiesz jedno dla Maxa.
To znaczy cztery. Nie, już wzięłam.
Aha, okej.
Mm.
A to jedno jeszcze będzie dla mnie.
Hmm. No czym? Wydaje mi się, że smakuje bardzo podobnie.
cztery na pięć. Do białego Liona.
Dokładnie. Albo smakuje...
Ja uwielbiam białe Liony, ale to jest to samo.
Um.
Tylko że w formie Twista. Bardzo podobne.
Hmm.
Ale i tak cztery na pięć.
Ja też cztery na pięć dam, bo jednak smakuje mi to, ale nie jakoś mega. Czy masz pewność, że to się nagrywa?
Mam pewność.
No okej. <laughs> Ale sprawdzę.
<laughs> Mamy jeszcze dziewięć minut.
Mm. Ruszyłaś kamerą chyba. Okej. A co teraz mamy? Kurde, się przebieram. No, a co jemy?
Jeszcze mamy dwie rzeczy. Ups, połamało się. <laughs>
Czy teraz Oreo, tak? Okej. Czekaj, a my teraz nie będziemy używać tego mleka. Czekaj, bo to już chyba z drugiej strony było otwarte. To jest otwarte.
Mmm, tyle. A to białe chyba już bez mleka.
No chyba tak.
Nie! Może wezmę mleko.
Możesz wziąć mleko.
No, idę po mleko.
Um, no dobra, a ja przeczytam, o co w tym chodzi.
Ale nie jest beze mnie.
Jest to po prostu um, Oreo oblane białą czekoladą. Um, Jezu, no to jest napisane po holendersku i po niemiecku, nie nic po angielsku, więc tutaj nic nie zrozumiem.
A może być inne mleko?
Dobrze, może być. <laughs> No dobra, więc tak to, to wygląda. Mogę wam też pokazać, jakie mamy inne słodycze. Kurde, zostało nam chyba już tylko jedno. Tak. Zostało nam jeszcze tylko biały... Co to jest? Break and Share Cookies and Cream Kit Kat.
Nie umiesz czytać! <laughs>
No dobra, Break and Share Cookies and Cream. No jakie to jest mleko zwykłe?
Potrzymaj, bo ja muszę usiąść. Tak, to jest zwykłe mleko. Jeszcze moja woda.
Gdzie jest Oreo?
Angry Birds.
Dobra, to już wyciągnęłam, to są dwa Oreo, więc każda będzie miała po jednym. A więc dobra, otwieram. No, ja się mleka napiłam. <laughs> No masz, to jest jedno.
Ale to brzydko wygląda.
No brzydko wygląda.
Patrzcie, takie... O ten.
No, no bo tu tak, bo tu jest tak ładnie zrobione, że niby tak ładnie oblewają, to jest tak ładnie dużo tej białej czekolady, a tu wygląda to dziwnie. A tam zaczęła oczywiście jeść. Nie czekasz na mnie. Okej, no dobra. Okej, zaczynamy. Nie próbuję. Kurde, no nie.
Słabe. Nie takie dobre. Ogólnie mi się przejadło Oreo strasznie. Za dużo razy je jadłam. Mój kolega mi dawał ciągle, bo go prosiłam.
Mm. To jest dobre, ale to smakuje jak to Oreo oblane białą czekoladą i jakoś zbytnio nie, nie rozróżniam.
Oreo oblany białą czekoladą smakuje jak Oreo oblany białą czekoladą. No jak?
Nie, ale po prostu niczym się to nie różni moim zdaniem. W ogóle nie, nie czuć tej białej czekolady. O Boże. <laughs> Smakuje tylko tym Oreo. Hmm?
Mogę wyciąć ten moment.
Mhm.
Postaram się.
Mm. Teraz próbujemy Kit.
Wytnę.
Teraz będziemy próbowały Kit Kat. Break and Share.
A zaczekaj. Ups.
No, będę musiała czekać, a jeszcze nawet tego nie zjadłam i już się jestem obiadna, objadłam się jak świnia oczywiście. Dobrze, że nie jem tego sama, bo się chyba to wytniesz. Dobra. Otwieramy Kit Kat. No. Jeszcze powiem wam, że została nam Fanta Zero. Będziesz próbowała Fanta Zero, czy nie? Nie?
Ale one są fajne mikro. Nie, ty zjesz resztę.
No tak, jestem wszystkie, tak.
Mhm.
No nie sądzę.
I będziesz taka chudziutka.
O!
Chciałabym.
Dobra. Okej.
Mm, niedobre.
Nie dobra.
Zapomniałyśmy ocenić Oreo.
cztery na pięć.
Jeden na pięć.
Brawo. A nie. Oreo?
Mój kole...
A Twix oceniłyśmy? To ja Twixy cztery na pięć.
Halo?
<laughs> Sorry.
Nie mogę teraz gadać, bo nagrywamy. Tak.
Pozdrawiamy Paulinę. Paulina by...
Pozdrawiamy Paulinę.
Paulina...
Obejrzyj nasz filmik potem, okej?
Paulina, będziesz na odcinku. Pozdrawiamy.
Nie, potem ci powiem na, na YouTubie. No, to była Paulina, która dzwoni właśnie w, nagry- w trakcie nagrywania filmiku.
E, powiem wam, że to jest niedobre, mi to nie smakuje.
Mamy pięć minut. A ja!
Jeden, jeden, nie, jeden na pięć i to naciągane. To jest, mi to nie smakuje.
To jest niedobre, co nie? Potem będzie sprzątanie.
Twixy to jest cztery na pięć, a jeśli chodzi o Oreo to dwa.
Wiesz co? Yy, może potem złączę dwa filmiki, bo obawiam się, że pójdziemy do łazienki to otworzyć. No, zaraz wrócimy. Tak.
Powracamy do was. E, podaj Zuzia.
I znowu mamy dwadzieścia minut.
E, to jest teraz Fanta. To jest Fanta Zero Orange. Wydaje mi się, że będzie smakowało tak samo jak Fanta, ale mam pewne wątpliwości, że będzie smakowało niedobrze.
O ty! O, wiesz, ile osób polubiło to zdjęcie?
Ile?
No czekaj.
Dwie. E, prze, e, wydaje...
Mm. O Jezu, ale dużo! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
dziesięć.
Gdzie kupiłam?
Przepyszne.
Na, y, promujemy Tumble Girls. Jak mnie wypromujesz, to ci powiem. Ha, ha, ha.
Przepyszne. Fanta Zero. E, Zuzia, proszę spróbuj, bo ja czuję się dziwnie.
<laughs>
Dobre, dobre. Mi to smakuje.
Dobre, dobre.
<laughs> pięć na pięć. No, pyszne. Jakoś mi lepiej smakuje, bo kiedyś piłam Fantę Zero, a jakoś mi zupełnie inaczej smakowała z butelki.
Ale nie kładź tu, bo jeszcze kopnę to. Specjalnie oczywiście.
E, no dobra, no to to tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zuzia, pozdrów kogo tam chcesz.
Okej, pozdrawiam wszystkich moich fanów i...
I Paulinę pozdrawiamy, która dzwoniła w trakcie odcinka. Pozdrawiamy Paula.
Dobra, to pa pa!
No to pa pa!